Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Well, one of the chapters in Be Courageous is called Right and Wrong Fears.
Jeden z rozdziałów książki Żyj odważnie to dobre i złe lęki.
Another one is about phobias.
Kolejny jest o fobiach.
And we're gonna talk about those two today.
Porozmawiajmy o tych dwóch.
How can we have a right fear?
Czy lęk może być dobry?
Well, obviously, it's healthy to be afraid to stick your hand in the fire.
Oczywiście zdrowo jest bać się kontaktu z ogniem.
It's healthy to be afraid to jump out in the middle of water that's way over your head if you don't know how to swim.
Zdrowo jest bać się skoku do głębokiej wody, jeśli nie umiesz pływać. Jest wiele rzeczy, które są zdrowe i zdrowo jest czuć bojaźń Bożą.
There's a lot of things that are healthy, and it's healthy to have a reverential fear and awe of God.
Myślę, że nie słyszymy dość dużo o bojaźni Bożej, a to nie to samo, co lęk przed Bogiem.
Actually, I believe that we don't hear enough about the fear of the Lord.
Nie musisz się go bać.
And that doesn't mean to be afraid of God.
Nie jest złym Bogiem.
You don't have to be afraid of him.
Może się rozgniewać, lecz nie jest zły. Kocha cię i chce dla ciebie dobrze.
He's not an angry God, although he can get angry, he's not angry.
Gdy popełniasz błędy, nie musisz bać się Boga,
And he loves you, and he wants good things for you. And even when you make mistakes or you do things wrong, you don't have to be afraid of God.
ale pełen czci lęk wypływa z szacunku, oznacza świadomość, że Bóg jest Bogiem, jest potężny, wszechmogący, całkowicie dobry i chcę Go szanować na tyle, by robić to, co mi każe.
But that reverential fear and awe is more of a respectful fear that says God is God. He is all-powerful, all-knowing. He's completely good. And I want to respect him enough to do whatever he wants me to do. And yes, in a right way, be afraid to not obey God.
Tak, powinieneś bać się nieposłuszeństwa wobec Boga.
Not because he's gonna beat you over the head if you don't, but just because you believe he's wise and he knows the best thing for your life, and he's trying to lead you into something that's gonna be good for you.
Nie dlatego, że może cię ukarać, ale dlatego, że wierzysz, że jest mądry i wie, co jest dla ciebie najlepsze i prowadzi cię do dobrych rzeczy. Więc chcemy czuć ten zdrowy lęk, pełen czci lęk przed nieposłuszeństwem.
So we wanna have that healthy fear, that reverential fear of not obeying God. But then there's all kinds of wrong fears.
Ale są też złe lęki.
If you look up phobias in a dictionary, or you look up phobias on, uh, uh, the internet, it is amazing the n-, never-ending list of things that people are afraid of.
Jeśli przeczytasz hasło fobia w słowniku albo poczytasz o fobiach w internecie, zaskoczy cię nieskończona lista rzeczy, których ludzie się boją, takich jak wysokość, woda, ciemność, światło, inni ludzie.
I mean, heights and water and, I mean, the dark, the light, people. It's just, it's amazing to me.
To mnie zdumiewa.
Some of the things are just really, really, really unique.
Niektóre rzeczy są naprawdę, naprawdę niezwykłe i nie powinniśmy śmiać się z takich ludzi.
And we don't, we don't make fun of those people. We understand and we say, if you've got a unique fear like that in your life, then by all means, we want to help you overcome that.
Zrozum ich, a jeśli to ty masz nietypową fobię, chcemy ci pomóc ją pokonać.
The good news is, is you don't have to live trapped in some kind of phobia that doesn't even make any sense to you.
Nie musisz żyć w niewoli fobii, która nawet dla ciebie jest absurdalna.
You, you don't even know how you got it or how to get rid of it.
Może nie wiesz, skąd się wzięła i jak ją pokonać.
One of the things that I believe are the first steps that we can take is confessing right things out of our mouth.
Wierzę, że pierwszym krokiem jest mówienie właściwych słów.
So instead of continuing to say, I'm afraid of this, I'm afraid of that, I'm afraid of this, start saying, by faith in God, I will not fear.
Zamiast powtarzać, boję się tego, boję się tamtego, zacznij mówić przez wiarę w Boga. Nie będę się lękał, nie boję się tego, nie boję się tamtego.
I'm not afraid of this. I'm not afraid of that. You say, well, Joyce, I am afraid of it. Well, you feel afraid, but you don't have to be Afraid.
Powiesz, Joyce, ale ja się boję.
You see, if we know who we are in Christ, then we can be who we are in Him, even though we might feel something that is fear or guilt.
Czujesz lęk, ale nie musisz się bać. Jeśli wiesz, kim jesteś w Chrystusie, możesz być tym, kim jesteś w Nim, nawet jeśli czujesz lęk albo poczucie winy.
You know, I can feel guilty and yet know by the Word of God that I'm not guilty.
Mogę czuć się winna, ale ze Słowa Bożego wiem, że zostałam usprawiedliwiona, więc jeśli żałowałam i prosiłam Boga o przebaczenie, wtedy mówię, nie dbam o to, co czuję, bo wiem, że Bóg mi wybaczył.
And so when I feel guilty, if I know that I've repented and I know that I've asked God to forgive me, then many times I say, you know, I really don't care how I feel because I know that I'm forgiven. And you'd be amazed what will happen in your life when you start taking some authority and you stop just bowing down to every little feeling that you have.
Będziesz zaskoczony, co się stanie w twoim życiu, gdy przejmiesz nad nim władzę i przestaniesz tchórzyć, gdy pojawią się małe emocje.
So I really want to encourage you to get this book on living courageously.
Chciałabym cię zachęcić, żebyś zdobył książkę Żyj odważnie.
I really believe that no matter what kind of fear you have in your life, that you can get help from this book, Living Courageously.
Wierzę, że bez względu na rodzaj lęku, z którym się zmagasz, książka Żyj odważnie może ci pomóc.
I may not discuss in detail the specific fear that you have, but fear is a principle that if you learn how to do things afraid and how to confront it, one thing is for sure, you never overcome fear by fearing.
Nie będę opisywać konkretnych lęków, ale zasada jest taka, żeby nauczyć się robić różne rzeczy mimo lęku i mierzyć się z nim. Jedno jest pewne, nigdy nie pokonasz lęku, lękając się.
You never overcome fear by backing down or cowering under it.
Nigdy nie pokonasz lęku, wycofując się czy tchórząc.
The only way you can ever conquer it is by going forward, facing it, and doing whatever you need to do, even if you have to do it afraid.
Jedyny sposób na zwalczenie go to iść przed siebie, stawiać mu czoła i robić to, co trzeba, mimo obaw.
You know how you learn how to hear from God?
Jak nauczyć się słuchać Boga?
By experience.
Przez doświadczenie. Jak uczyć się podążać za duchem?
You know how you learn how to be led by the Spirit?
Trzeba zrobić krok i sprawdzić to.
You step out and find out. Oops, that wasn't God.
Hm, to nie Bóg.
<laughs> Whew, not gonna do that again.
Nie rób tego. Wiesz, jak odkryłam powołanie do służby?
You know how I found out what I was called to do in ministry? I just started doing stuff.
Zaczęłam działać. Wychodziłam na ulicę w Saint Louis z ludźmi z kościoła, w sobotnie poranki, z trójką małych dzieci i Dave'em i rozdawałam chrześcijańskie broszury.
One of the first things I did was I went on the streets of downtown Saint Louis with a group from my church on Saturday morning with my three little kids at the time and Dave, and passed out gospel tracts, and I hated it.
Nienawidziłam tego.
Didn't want to do it. Didn't like being cold.
Nie chciałam tego robić, nie lubiłam marznąć, nie cieszyło mnie odrzucenie.
Didn't enjoy the rejection I got from people. Then I tried working in the nursery.
Potem próbowałam opiekować się dziećmi. Wystarczyły dwa tygodnie, żeby zrozumieć, że nie jestem do tego powołana.
Well, that only took two weeks, and me and the kids both knew I wasn't anointed for that. I tried cleaning my pastor's house.
Próbowałam sprzątać w domu pastora.
That wasn't cool either, 'cause I wasn't all that big on cleaning my own.
To też nie było fajne, bo nie radziłam sobie ze sprzątaniem własnego. I musiałam zmierzyć się z faktem, że sprzątam tam tylko po to, by wkraść się w jego łaski.
And then I had to face the fact that I was only trying to clean his to impress him and get into his good graces. Come on now.
A potem zaczęłam nauczać.
But then I started to teach.
I pokochałam mówienie ludziom, co mają robić.
Man, I love telling other people what to do. That's just, I would say I'm only joking, but really I'm totally not.
Powiedziałabym, że żartuję, ale to nieprawda.
So
Jeśli masz powołanie do nauczania, będziesz lubił wskazywać ludziom kierunek i nie ma w tym nic złego, dopóki nie próbujesz ich kontrolować.
Well, but see, if you are anointed to be a teacher, you are gonna enjoy giving other people direction. There's nothing wrong with that as long as you're not trying to control people. The only way we're gonna find out what God is saying is to step out.
Żeby odkryć, co Bóg do nas mówi, musimy zrobić krok.
Can't be afraid to take a step.
Nie możesz bać się zrobienia kroku.
You can't be so afraid of making a mistake that you won't ever do anything.
Nie możesz z lęku przed popełnieniem błędu nic nie robić.
The worst thing in the world that can ever happen to you is not making a mistake and everybody knowing it.
Najgorsze, co może cię spotkać, to niepopełnienie błędu i wszyscy o tym wiedzą. Najlepsze, co możesz zrobić, to powiedzieć głośno i wyraźnie, odważnie, popełniłem błąd.
The best thing to do is just say, nice and clear and boldly, I made a mistake.
To cię nie zabije.
It won't kill you. I thought I was hearing from God, but I wasn't.
Myślałem, że Bóg mi to mówił, ale tak nie było.
I made a mistake. I was wrong.
Popełniłem błąd, myliłem się,
That was the wrong thing for me to do.
źle zrobiłem. Potraktuj to jako życiową lekcję i więcej tego nie rób.
And then use it as a life lesson to not do that again. All right, I love Joshua chapter one.
Lubię pierwszy rozdział Księgi Jozuego.
First of all, he starts out in verse two and he says to Joshua, who was gonna be anointed to take Moses' place, Moses is dead, which Joshua already knew because they'd already been mourning him for thirty days, but it was like a statement.
W drugim wersecie Bóg mówi Jozuemu, który miał zastąpić Mojżesza. Mojżesz, sługa mój, umarł, o czym Jozue wiedział, bo opłakiwali go od trzydziestu dni, ale te słowa znaczyły, coś się zmieni.
Things are about to change.
To koniec.
That's over.
Teraz zrobimy to.
Now we're gonna do this.
Ale Jozue nie wiedział, że to już nadchodziło.
But Joshua didn't know what the this was yet. So now arise, get up.
Teraz więc wstań.
That's the first thing you gotta do if you're gonna do anything in life is get up.
To pierwsza rzecz, którą musisz zrobić. Powstać.
The first place you get up is on the inside.
Najpierw musisz powstać w swoim wnętrzu.
You get some Holy Ghost oomph.
Otrzymałeś Bożą iskrę. I musisz powstać w swoim wnętrzu.
And you get up on the inside and you have a conversation with yourself.
Porozmawiać ze sobą.
I'm not gonna lay around and be lazy and be a purposeless person all my life.
Nie będę się lenił przez całe życie, ani żył bez celu.
God has got something for me to do, and I am tired of other people running my life.
Bóg każe mi coś zrobić. Jestem zmęczony tym, że ludzie sterują moim życiem, zmęczony lękiem.
I'm tired of being afraid. I'm gonna get up and I'm gonna confront this fear, and I'm gonna live a life that's worth living.
Zamierzam wstać i zmierzyć się z tym i wieść wartościowe życie.
And that is not something that anybody else can do for you.
Nikt inny tego za ciebie nie zrobi, więc zrób to dla siebie.
You have to do it for yourself. There's something down on the inside of every person that they will reach down and get hold of it, they can be an amazing success.
Jest coś takiego we wnętrzu każdej osoby, że jeśli się tego uchwyci, może odnieść wielki sukces, ale ludziom, którzy nigdy tego nie zrobią, nie można pomóc.
But those people who will never reach down and take hold of it, there's nothing you can do to help them. So now arise, go over this Jordan, you and all the people, into the land which I am giving to them.
Teraz więc wstań, przepraw się przez ten oto Jordan, ty i cały lud, do ziemi, którą ja daję Izraelitom.
And verse three is just such a key verse here.
I wers trzeci, który jest kluczowy.
Every place on which the sole of your foot shall tread, that have I given to you.
Każde miejsce, na które stąpi wasza noga, ja wam daję. Teraz słuchaj, Bóg mówi, powiedziałem ci już, że ta ziemia jest twoja.
Now watch this. God's saying, look, I've already told you that land is yours.
Bóg już podjął decyzję w twojej sprawie. Bóg ma dobry plan dla ciebie. Bóg już zdecydował.
God's already decided about you. God has a good plan for you.
Wysłał Chrystusa, który powiedział,
God's already decided.
złodziej przychodzi po to, by kraść, zabijać i niszczyć.
He sent Christ, who said, the thief, the devil, comes only to kill, steal, and destroy.
I dodał, przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
But Jesus said, I came that you might have and enjoy your life and have it in abundance to the full until it overflows.
Bóg już zdecydował.
God has already decided.
We're not waiting for God to decide what our future is gonna be.
Nie czekamy, aż Bóg zadecyduje o naszej przyszłości. Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie zamyślam co do was, zamiarów pełnego pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie.
I know the thoughts and plans I have for you, thoughts and plans for your welfare, to do you good in your final outcome. God wants us to be confident, to be bold, to not be afraid.
Bóg chce, żebyśmy byli pewni siebie, odważni, nie bali się, więc wykonał już całą swoją część zadania.
So God's part is already done. He said, I've given you the land.
Powiedział, wydaję wam ten kraj.
Now he says, every place on which the sole of your foot shall tread.
Teraz mówi, każde miejsce, na które stąpi wasza noga, ja wam daję. Co to znaczy?
So what's the message?
Że to wszystko jest twoje.
It's all yours, now go take it.
Weź to.
Well, I'm praying.
Ale się modlę. Nie ma nikogo, kto by mi pomógł.
I don't have anybody to help me. I have a broken past.
Mam bolesną przeszłość. Nie traktowano mnie sprawiedliwie.
I didn't get treated fairly in life. That's all just the devil
To tylko diabeł,
just trying to keep you in that wimpy, pitiful, pathetic place where you just sit around being wounded all your life.
który próbuje zatrzymać cię w tchórzliwym, żałosnym miejscu, gdzie siedzisz bezczynnie poraniony.
And God's saying, get up.
A Bóg mówi, wstań.
Get up on the inside.
Powstań w swoim wnętrzu, wyjdź na zewnątrz.
Get up on the outside. I've already paid for you to have an amazingly wonderful life.
Już zapłaciłem za ciebie cenę, żebyś miał cudowne życie.
Now you start taking steps in faith, and every place on which the sole of your foot shall tread, it's yours.
Zacznij podejmować kroki w wierze, a każde miejsce, na które stąpi twoja stopa, jest twoje.
God is no respecter of persons.
Bóg nie ma względu na osoby, nie ma faworytów, ale myślę, że Bóg się cieszy z odważnych ludzi, których nie odrzuci.
He has no favorites. But I think God gets pretty excited about bold people that will not be denied. Did you hear?
Słyszałeś? Odważni ludzie mówią, będę zmierzał do przodu z łaską i pomocą Bożą i będę tym, kim Bóg chce mnie widzieć.
Bold people that say, I am going to press in with the grace and the help of God and be all that God wants me to be. I am not gonna be held back by my past.
Nie będę żyć przeszłością, nie pozwolę, by inni ludzie rządzili moim życiem.
I am not gonna let other people rule my life. I am not gonna let what you think of me determine what I think of me.
Nie pozwolę, żeby to, co o mnie myślisz, wpłynęło na to, co ja o sobie myślę. Czuję, jak wiara rośnie.
I feel faith rising.
Czy wiesz, co by się stało w tym zwariowanym świecie, gdyby wszyscy, którzy nazywają siebie chrześcijanami, naprawdę powstali i zaczęli wspólnie działać?
You have any idea what would happen in this crazy world that we live in today if everybody who calls themselves a Christian would actually get up and act like one?
W naszym kraju szybko nastąpiłby wielki zwrot.
I mean, we'd see our country turn around. It would be so fast, it would be amazing.
Ludzie zaczęliby pragnąć tego, co mamy, zamiast nas wyśmiewać i uważać za jakiś żart.
People would start wanting what we have instead of laughing at us and thinking we're a big joke.
Coś ci powiem, chrześcijaństwo to nie kula, na której się opierasz.
Let me tell you something. It's not wimpy. Being a Christian is not a crutch that you lean on. To be a real Christian in the world we live in today takes a lot of guts.
Bycie prawdziwym chrześcijaninem na tym świecie wymaga odwagi.
And I'm not talking about just going and hiding on a church pew.
I nie mówię o chodzeniu do kościoła, lecz o prawdziwym życiu.
I'm talking about living the life.
Werset piąty.
Verse five, no man will be able to stand before you all the days of your life.
Nikt się nie ostoi przed tobą przez wszystkie dni twojego życia.
As I was with Moses, so I will be with you.
Jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą.
I will not fail you or forsake you.
Nie opuszczę cię ani nie porzucę. W każdym z tych wersetów jest tyle lekcji.
You know, there's so many lessons in every one of these verses. I mean, he basically, I mean, can you imagine how Joshua felt being told that he was gonna take Moses' place?
Wyobrażasz sobie, co poczuł Jozue, gdy Bóg mu powiedział, że zajmie miejsce Mojżesza?
I mean, that had to be just like, you gotta be kidding.
Musiał pomyśleć, chyba żartujesz.
Moses?
Mojżesza? Mojżesza?
Moses? God never told him to go be like Moses.
Bóg nigdy nie kazał mu być takim jak Mojżesz.
He said, as I was with Moses, so I will be with you.
Powiedział, jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą.
Do you get it?
Rozumiesz? Czasami słyszę, jak ludzie mówią, będę następną Joyce Meyer.
Sometimes I hear people say, I'm gonna be the next Joyce Meyer. Well, I hope not.
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie chcesz stać się mną lub kimś innym.
I really hope that that's not your goal, is to be me or to be somebody else.
To wspaniale, że mogę być dobrym przykładem, ale jeśli chcesz coś robić, powiedz, chcę robić więcej niż ona.
If I can be a good example, I think that's great. But if you're gonna wanna do anything at all, say, I wanna do more than she did. I love Jeremiah chapter one, verse uh, da, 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 four.
Uwielbiam Księgę Jeremiasza, rozdział pierwszy, werset czwarty. Pan skierował do mnie następujące słowo.
Then the word of the Lord came to me, Jeremiah, saying, see, God talks to his people.
Widzisz, Bóg mówi do ludzi.
Before I formed you in the womb, I knew and approved of you as my chosen instrument.
Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię.
<laughs>
Zanim się urodził, zanim zrobił coś dobrego lub złego, Bóg rzekł, jesteś mój.
Before he was even born, before he did anything right or wrong, God said, you're my man. And before you were born, I separated and set you apart, consecrating you, and I appointed you as a prophet to the nations.
Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem cię. Prorokiem dla narodów ustanowiłem cię.
You know, if God has put his hand on you and separated you for something, you are wasting your time ever trying to do anything else and thinking you'll be happy doing it.
Jeśli Bóg położył na tobie rękę i wyznaczył cel, to marnujesz czas, próbując robić coś innego z myślą, że to cię uszczęśliwi.
Then said I, <laughs> ah, Lord God, behold, I cannot speak, for I'm only a youth.
I rzekłem, ach, Panie Boże, przecież nie umiem mówić, bo jestem młodzieńcem.
But the Lord said to me, say not I'm only a youth.
Pan zaś odpowiedział mi, nie mów, jestem młodzieńcem, gdyż pójdziesz do kogokolwiek cię poślę i będziesz mówił, cokolwiek tobie polecę.
For you shall go to all to whom I shall send you, and whatever I command you, that you shall speak. Be not afraid of them, their faces, for I am with you to deliver you, says the Lord.
Nie lękaj się ich, bo jestem z tobą, by cię chronić.
Jeremiah is having the same conversation with God that most people do.
Jeremiasz prowadzi z Bogiem tę samą rozmowę, co większość ludzi. Mojżesz też rozmawiał tak z Bogiem.
Moses had the same conversation with God. You got the wrong man.
Masz niewłaściwego człowieka, nie jestem elokwentny, jąkam się, ludzie mi nie wierzą
I'm not eloquent. I stutter. The people aren't gonna believe me. On and on and on.
i tak dalej.
God finally got mad at Moses,
Bóg w końcu rozgniewał się na Mojżesza
and Moses finally got around to obeying.
i ten go posłuchał. Jeremiasz wciąż skupiał się na sobie.
Jeremiah kept looking at himself.
Werset siedemnasty.
Look at verse seventeen. I love this.
Uwielbiam to.
But you, Jeremiah, you gird up your loins.
Ty zaś przepasz swoje biodra. Dziś nie rozumiemy tego zdania, bo nie mamy z tym do czynienia.
Now, we don't understand that phrase today because it's not something that we deal with, but it basically means to,
Ale zasadniczo chodzi o to, że
I mean, in, in the natural, they wore long robes, and so they, they meant to gather them all up and stick them up here where it wasn't in your way.
ludzie nosili wtedy długie szaty, więc musieli je wszystkie zebrać i związać.
But the spiritual side of that is to get all the doubt and the unbelief and the indecision and the fear out of your way and stand up and be the person that God has intended you to be.
Duchowe znaczenie jest takie: pozbądź się wątpliwości i niewiary, niezdecydowania i lęku, wstań i bądź taką osobą, jaką Bóg chce widzieć. Przepasuj swoje biodra, podejmuj decyzję, nie bądź bierny.
Gird up your loins, make up your mind. Don't faint in your mind. If you need to make a decision and you've done the best that you can do to hear from God and you've waited on God and God is not saying anything, then it must mean that he wants you to do what's in your heart.
Jeśli musisz podjąć decyzję i zrobiłeś wszystko, żeby usłyszeć Boga, a On nic nie mówi, to On chce, byś zrobił to, co leży ci na sercu.
Now, I know that scares some people silly.
Wiem, że to niektórych przeraża.
It's like, well, no, I have to have a word from God.
Nie, nie, muszę dostać słowo od Pana.
I'm just fin- almost finished with this book by Dallas Willard on Hearing God, and I don't think he would mind if I read a couple things out of his book.
Prawie skończyłam lekturę książki pod tytułem Słuchanie Boga i nie sądzę, żeby autor miał coś przeciw, jeśli przeczytam kilka słów.
So I want you to listen to this.
Posłuchaj.
There will be many times in which God does not send a particular word.
Bóg wiele razy nie ześle konkretnego słowa.
What then
Co więc powinniśmy zrobić?
are we to do?
Ogólnie mówiąc, wolą Bożą jest, abyśmy wzięli udział w wyznaczaniu sobie życiowego szlaku.
In general, it is God's will that we ourselves should have a great part in determining our path through life. If God is not saying anything to you, then he is saying, my will for you in this case is that you decide on your own.
Jeśli Bóg nic do ciebie nie mówi, to mówi: moją wolą jest, abyś sam podjął decyzję.
See, you're even afraid to think that could be true.
Boisz się na samą myśl, że to może być prawda.
Now, you know, I, I, I learn a lot watching people.
Wiele się nauczyłam, obserwując ludzi, kiedy robią:
See what I say. Is it possible that you'll make a mistake?
czy możesz popełnić błąd?
Yeah.
Tak.
It could even be highly likely.
To bardzo prawdopodobne. Ale w ten sposób się uczymy.
But that's how we learn.
W ten sposób się uczymy.
That's how we learn. Learn to follow peace.
Naucz się osiągać pokój, naucz się mądrości, użyj rozumu.
Learn to follow wisdom. Use common sense. Know the Word of God.
Poznawaj Słowo Boże, nie próbuj kopać w drzwi.
Don't try to kick a door down.
Pchnij je delikatnie i patrz, jak się otwierają.
Press gently and see if it opens.
Nie rób martwych uczynków.
Don't get into works of the flesh. If you're frustrated about what you're trying to do, then maybe that's God saying, my hand is not on this.
Jeśli się frustrujesz, próbując coś zrobić, to może Bóg mówi: nie położyłem na tym ręki, wycofaj się i czekaj.
Back off and wait.
Ale my zawsze czekamy na anioły lub dźwięk trąb, aż ktoś się zjawi.
But we're always waiting for angels to appear or trumpets to blast and somebody to come up and, you know, recently I was at this little function.
Ostatnio mnie to spotkało.
The lady said, oh, I just got invited to come to this two hours ago, and I, I'm here tonight because you're gonna have a word for me.
Pewna kobieta powiedziała: dwie godziny temu dostałam zaproszenie i przyszłam tu, żebyś przekazała mi słowo od Boga.
I can't stand it when people do that to me.
Nie znoszę, jak ludzie mi to robią. Nie mam magicznego przycisku.
I don't have like this magic button, you know, that I can just, oh, this is what God wants you to do.
Nie mogę powiedzieć, Bóg chce, żebyś to zrobił.
And you know what? People who tell you that they do,
Ludzie, którzy ci mówią, że mogą,
Now, I'm not saying that God doesn't give words to people through people, but you can't go around depending on that all your life.
Nie twierdzę, że Bóg nie przemawia do ludzi przez ludzi, ale nie możesz przez całe swoje życie być od nich zależny.
You don't want to be doing that.
Nie chcesz tego.
And even then, any word that somebody does give you, test it.
A jeśli ktoś przekaże ci słowo, sprawdź je. Sprawdź jego owoce.
Test the fruit of it.
Jeśli nie zgadzają się z twoim duchem, powiedz nie, dziękuję.
If it doesn't agree with your spirit, then say, no, thank you. I'm not gonna go to Africa because you said I'm supposed to.
Nie pojadę do Afryki, bo powiedziałeś, że powinienem.
My will for you in this case is that you decide on your own.
Moją wolą jest, abyś ty sam podjął decyzję.
Listen, God is preparing us for a life of initiative.
Bóg przygotowuje nas do życia pełnego inicjatyw.
How, how boring would it be if we cannot be involved in our own life?
Czyż nie byłoby nudno, gdybyś nie angażował się we własne życie?
If we gotta wait all the time for somebody else to,
Jeśli musisz czekać, aż ktoś inny, nawet jeśli musisz czekać na Boga, kiedy dzieci są małe, mówisz im, nie rób tego, nie rób tamtego, zrób to, zrób tamto.
even if it's God, we gotta wait all the time. You know, when, when kids are little, you tell them, don't do that, don't do that, do this, do this, don't do that, don't do that. You know, that would wear me out if I had to do that with my grown children now.
Wykończyłabym się, gdybym musiała to mówić moim dorosłym dzieciom. Bóg chce, żebyśmy znali Jego serce i zajęli się Jego sprawami.
Come on, God wants us to know his heart and get about his business.
Módl się o wszystko.
You pray about everything. You keep your ways before God.
Trzymaj się Boga.
You're ready to change anything that God tells you to change.
Zmieniaj wszystko, co Bóg każe ci zmieniać.
You change plans. You change direction the moment that God tells you to.
Zmieniaj plany, zmieniaj kierunek, ale jeśli Bóg nic nie mówi, a wszyscy wiemy, że często tak jest,
But if God isn't saying anything, which we all know is the case a lot of times. How many of you just wish God would talk more than what he does, that he would just...
kto z was chciałby, żeby Bóg przemawiał częściej?
Listen, I remember the first time that I heard God say in my heart, I was like, God, what do you want me to do?
Pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałam Boga w swoim sercu. Spytałam, Boże, czego ode mnie oczekujesz?
What do you want me to do? God, I don't know what to do. What do you want me to do?
Co mam zrobić?
And I literally heard in my spirit, do what you want to.
I dosłownie usłyszałam w duchu, rób co chcesz.
That can't be God.
Pomyślałam, to nie może być Bóg.
That cannot be God. God never just lets you do what you want to.
To nie może być Bóg. Bóg nigdy nie pozwala nam robić tego, co chcemy.
Well, let me ask you, if he's given us his heart and put his spirit in us, then who's saying that what I really feel in my heart is not the heart of God?
Pozwól, że spytam. Skoro On daje nam swoje serce i swojego ducha, to kto może nas pouczać, że to, co czuję w sercu, nie pochodzi z serca Boga? Mamy umysł Chrystusa.
We have the mind of Christ.
Do nas należą uczucia, myśli, intencje, cele Jego serca.
We do hold the feelings, thoughts, intents, and purposes of his heart. We're connected.
Jesteśmy połączeni.
Amen? That's what it means to be in union with God.
Właśnie to jest zjednoczenie z Bogiem. Jesteśmy wewnętrznie związani, złączeni.
We're hooked up on the inside, connected. We don't have to have a word all the time.
Nie musimy przez cały czas dostawać słowa.
We follow the Spirit, we follow peace, we follow wisdom, and thank God for those special words and conversations and directions.
Podążamy za duchem, za pokojem, za mądrością. Dziękujmy Bogu za te szczególne słowa, rozmowy i wyznaczanie kierunku.
I get that all the time, but there's a lot of times when I don't get it.
Bez przerwy to dostaję, ale nie myśl, że Bóg będzie cię prowadzić, jeśli nie znasz Jego słowa.
Don't even think you're gonna be led by God if you don't know the word. I said, don't even think you're even remotely qualified to follow God and to think you can hear his voice if you don't know the word.
Powiedziałam, żebyś nie myślał, że jesteś upoważniony do podążania za Bogiem i słuchania Jego głosu, jeśli nie znasz Jego słowa. To nasze zabezpieczenie, Słowo Boże.
This is our safety net right here, the Word of God.
Lecz Słowo Boże mi nie powie, jaki kupić samochód, kogo mam poślubić.
But the Word of God doesn't tell me what kind of car to buy. It doesn't tell me who to marry.
Nie powie mi, czy pora kupić nowy dom.
It doesn't tell me if it's the right time to buy a new house.
Słowo Boże mi tego nie powie.
The Word of God doesn't tell me these things.
Bóg pozwala mi angażować się w te sprawy.
God lets me be involved in those things in my own life.
Pozwala mi podejmować decyzje oparte na mądrości, na zdrowym rozsądku, na tym, czy czuję pokój.
He lets me make those decisions based on wisdom, based on common sense, based on whether or not I have peace. God wants you to be involved in your own life.
Bóg chce, żebyś angażował się w swoje własne życie.
Stop being afraid to make decisions.
Przestań się bać podejmowania decyzji, nie bądź niezdecydowany.
Don't be double-minded. Do everything you can to hear from God.
Rób wszystko, co możesz, by słuchać Boga.
Then if you need to decide and you still haven't heard, make a decision and do something lest you do nothing.
Jeśli musisz podjąć decyzję i wciąż go nie słyszysz, podejmij ją i zrób coś. Bo gdy podejmiesz decyzję, albo będziesz chodził po wodzie, albo do niej wpadniesz.
Because in making a decision, you will either walk on water or sink.
Dzieje apostolskie szesnaście.
Acts sixteen.
Pokażę ci, jak żyli apostołowie.
I want to show you how the apostles lived. And Paul and Silas
Paweł i Sylas przeszli ziemię zwaną Frygią.
passed through the territory of Phrygia. I had to ask somebody smarter than me how to pronounce that today.
Musiałam zapytać kogoś mądrzejszego ode mnie, jak to wymówić. Wciąż robiłam to źle i ktoś mi powiedział, nie, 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 to nie jak frytki, Frygia.
Then I was still getting it wrong, and he had to say, no, think of refrigerator, Phrygia.
Ja mówiłam Prygia.
'Cause I would have called it Pergia.
I spójrz, Bóg się mną posługuje.
And look, God's using me.
Nie jestem naukowcem, ale mam zdrowy rozsądek.
I'm not a scholar, but I got common sense. So Paul and Silas, passing through the territory of Phrygia and Galatia, having been forbidden by the Holy Spirit to proclaim the word in the province of Asia.
Więc Paweł i Sylas przeszli Frygię i krainę galacką, ponieważ Duch Święty zabronił im głosić słowo w Azji.
Now, what does that mean?
Co to znaczy?
Does that mean that God told them not to go?
Czy Bóg nakazał im tam iść? Nie, uważam, że próbowali tam iść, ale się nie udało.
No, I believe they tried to go and it didn't work. You're like, huh? And when they come opposite Mysia, they tried to go into Bithynia.
Myślisz, że co? Przybywszy do Myzji, próbowali przejść do Bitynii.
I'm probably crucifying all them too.
Pewnie ukrzyżują tu wszystkich, ale Duch Jezusa nie pozwolił im.
But the Spirit of Jesus did not permit them. They tried to go in, and God didn't permit them.
Próbowali iść, ale Bóg im nie pozwolił.
So they tried to do something else, and God didn't permit them.
Więc próbowali czegoś innego, ale Bóg też nie pozwolił. Więc poszli gdzie indziej, ale Duch Święty znów ich zatrzymał.
And they tried to do something else, and the Holy Spirit blocked them.
Wiesz, jak to widzę?
Do you see what I'm seeing here? They didn't just go sit somewhere and wait for
Nie czekali, aż pojawi się
an angel to appear and tell them what to do.
anioł i powie im, co robić. Próbowali coś robić.
They tried to do stuff.
I jeśli Bóg ich namaścił, to robili, a jeśli nie, cofali się.
And if God was anointing it, they did it. And if he wasn't, they backed off. So passing by Mysia, they went down to Troas, and I love this, and there a vision appeared to Paul.
Przeszli więc Myzję i zeszli do Troady. I w nocy miał Paweł widzenie i otrzymał konkretne instrukcje, co robić.
And then he got specific instructions for what he was supposed to do.
Rób wszystko najlepiej, jak możesz.
Get your life out of park.
Zakasaj rękawy.
Let's get it in overdrive.
Wrzuć wyższy bieg. Gdybyś miał patrzeć za siebie,
Certainly get it out of reverse. If you're supposed to be looking behind you, you'd have eyes in the back of your head, not just the front.
miałbyś oczy z tyłu głowy, a nie z przodu.
Get your life in overdrive
Wrzuć wyższy bieg i zacznij mówić, zmierzę się z tymi lękami.
and start saying, I am not, I'm gonna confront these fears. I've done the best that I know how to do to hear from God.
Zrobiłem, co mogłem, by usłyszeć Boga.
I've waited on him.
Czekałem na Niego.
I've asked for his direction.
Prosiłem, by wskazał mi kierunek. A teraz postawię krok w stronę, którą w sercu uważam za właściwą.
And now I'm gonna take a step in the direction that I believe, that I feel in my heart is right, and take a baby step.
I postaw malutki krok.
You know, you don't, you don't have to go dive off the diving board into the deep end.
Nie musisz od razu rzucać się na głęboką wodę.
Na początku zamocz stopy.
Just get in some wading water first, you know? He says in this book that I'm reading, and I wholeheartedly agree with this and have been sharing this for years.
To słowa z książki, którą czytam i całym sercem się zgadzam, od lat dzielę się tym przesłaniem.
How do people learn how to hear from God?
Jak ludzie uczą się słuchać Boga? Tylko w jeden jedyny sposób, przez doświadczenie.
One way and one way only, by experience.
Musisz po prostu czegoś spróbować.
You have to just try some stuff.
Spróbowali pójść tam, nie wyszło.
They tried to go here, it didn't work. They tried to go there, and it didn't work.
Spróbowali pójść gdzie indziej i też nie wyszło. Chyba próbowali tak z cztery razy i wtem Paweł znalazł się we właściwym miejscu i dostał to konkretne słowo od Boga.
Looks like they tried like four different places. And then, whoops, all of a sudden, Paul ended up in the right place and got that specific word from God, knew exactly what is.
Ale co by się stało, gdyby Paweł został w domu na swojej kanapie?
But what if Paul would have stayed home on his couch?
Słyszysz?
Are you with me? Well, what are you doing, Paul?
Co robisz, Pawle?
I'm waiting to hear from God.
Czekam, aż Bóg przemówi. Już nigdy się nie lękaj.
Don't be afraid anymore. Do, you know, I'm not saying be silly.
Nie zachęcam cię do głupstw. Módl się, myśl, szukaj rady, jeśli chcesz, ale upewnij się, że prosisz o nią kogoś, kto sam nie wykonuje w życiu kiepskiej roboty.
Pray, think, get advice if you want to, but make sure if you're gonna ask somebody for advice that you ask somebody that's not doing already a lousy job running their own life.
Jeśli chcesz mądrej rady, możesz o nią prosić, ale w większości ludzie sami nie wiedzą, co mają robić, więc nie mają prawa ci tego mówić.
If you wanna get counsel from somebody wise, you can do that, but most people don't even know what they're doing, let alone be qualified to tell you what to do.
Powiem jaśniej, wolisz nic nie robić z powodu lęku, czy zrobić coś w wierze?
So let me just close with this. Are you doing nothing in fear or something in faith? Well, don't let fear keep you from living the life that God intended you to have.
Nie pozwól, by lęk powstrzymywał cię od prowadzenia takiego życia, jakie Bóg dla ciebie zaplanował.
I believe God gets excited about bold people who are determined to step out in faith and have His very best in their life.
Wierzę, że Bóg cieszy się z odważnych ludzi zdecydowanych, by postawić krok w wierze i dostać od Niego to, co najlepsze.
Don't let fear hold you back.
Nie pozwól, by lęk cię powstrzymywał.
Instead, live courageously.
Żyj odważnie.
The only way that you can overcome fear is with courage.
Jedynym sposobem na pokonanie lęku jest odwaga.
So I would even say, instead of thinking about, oh, I can't be afraid, I can't be afraid, just live every day with the attitude, I'm going to live courageously today.
Więc zamiast mówić, nie mogę się bać, nie mogę się bać, codziennie przyjmuj postawę, dziś będę żyć odważnie.